Witajcie kochani, dzisiaj pokażę Wam bardzo łatwy i szybki przepis na wegańską bitą śmietanę. Jest przepyszna i bardzo łatwa w wykonaniu. I tutaj ciekawostka, pewien znany kucharz wymyślił, że można spienić wodę z cieciorki i z fasoli. I gwarantuję Wam, że w ogóle nie czuć tej wody, tylko czuć smak, jakbyśmy po prostu ubili białka. I taka bita śmietana idealnie nadaje się jako farsz do naleśników, jako topping do naszej gorącej czekolady, a także do wielu, wielu innych dań. Tutaj już wszystko zależy od Waszej fantazji. Zanim jednak przejdziesz do oglądania i jeśli podoba Ci się moja twórczość, wesprzyj mnie subskrybując mój kanał. Dzięki Tobie docieram do większej liczby osób, a także mam więcej motywacji do dalszego działania. Do miksera wlewam 400 ml wody z puszki z cieciorki. Możecie także użyć normalnej wody po gotowaniu ciecierzycy, ale musicie ją mocno zredukować. I tutaj cały sekret. Zaczynamy ubijać samą wodę na bardzo wolnych obrotach. Gdy piana się spieni, dodajemy 200 gram cukru ksylitolu z jedną łyżeczką mąki ziemniaczanej, a także ekstrakt waniliowy lub malinowy, cynamonowy, co macie w kuchni, naprawdę użyjcie swojej fantazji, a także sok z cytryny z jednej cytryny. I tutaj ważne, aby dodawać po łyżce, żeby po prostu cukier się fajnie rozprowadził, żeby nie robić tego za szybko. I na sam koniec podkręcamy moc i ubijamy maksymalnie szybko naszą pianę, czyli zaczynamy od wolnych ruchów, kończąc na bardzo szybkich. I to cała filozofia. Tak prezentuje się nasza cudowna, ubita piana, która, jak już wspomniałam, jest idealna do nadzienia, do naleśników, do gorącej czekolady, do wielu, wielu innych dań. Tutaj już użyjcie, kochani, swojej fantazji. Ja bardzo uwielbiam jako comfort food od czasu do czasu zrobić sobie gorącą czekoladę, zwłaszcza jesienią, i po prostu napić się z taką bitą śmietaną w wersji wegańskiej, a także z odrobiną czekolady posypane cynamonem i po prostu delicious. Jak zrobić taką gorącą czekoladę pokażę Wam już w następnym odcinku. A tymczasem dziękuję, że jesteście. Życzę Wam smacznego, powodzenia i wysyłam dużo miłości.